Mediteusz Light. Hipnoza, medytacja, autohipnoza, trans. Zaprasza Mediteusz. Witajcie Mediteuszki i Mediteusze. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy. Witajcie słuchacze i słuchawki. Słuchacie dwudziestego piątego wydania podcastu Mediteusz Light, podcastu bez żadnych konserwantów. Podcastu kanału Mediteusz na YouTubie, na którym to zajmujemy się autohipnozą, hipnozą, medytacją, transem oraz wszystkim tym, co pozwala nam iść przez życie z w miarę podniesionym czołem. Temat dwudziestego piątego wydania podcastu Mediteusz Light brzmi Moc wizualizacji. Z czym to się je i do czego służy? Posłuchajcie, zapraszam. My jako ludzie otrzymaliśmy niesamowity dar. Dar halucynowania. Dar widzenia obrazów w swojej wyobraźni. Pod zamkniętymi powiekami często zdarza się tak, że siadamy wygodnie albo kładziemy się wygodnie i potrafimy przez długie minuty wyobrażać sobie sytuacje, które nie miały miejsca, przedmioty, których nie posiadamy, sytuacje życiowe, które jeszcze nie nastąpiły, nasza wymarzona praca, której jeszcze nie dostaliśmy, samochody, których nie mamy, a bardzo byśmy chcieli pragnąć jeździć takim albo takim samochodem. Dotyczy to wszystkich aspektów ludzkiego życia, od zdrowia począwszy przez miłość, przez przedmioty, przez pracę, przez wszystko to, co nas otacza podczas tej ziemskiej podróży. I to jest bardzo fajna umiejętność, umiejętność, która pozwala nam, umiejętnie wykorzystana, do tego, żeby te wszystkie nasze obrazy, które roją się pod naszymi zamkniętymi powiekami, które tak skrzętnie wizualizujemy, mogły zmaterializować się i pojawić w naszym życiu. Ale większość ludzi robi to źle. A robi to źle dlatego, że tą całą zdolność wizualizacji, wyobrażania, czyli tak naprawdę przekonywania swojej podświadomości do tego, aby nam zmaterializowała, zrealizowała jakieś cele za naszym oczywiście pośrednictwem, traktujemy jako katalog domu wysyłkowego. I my często oglądamy piękne samochody w tej wyobraźni, oglądamy iPhony, wszystko to, co chcemy posiadać albo do czego dojść. Ale na samym końcu zapominamy o jednej bardzo, ale to bardzo ważnej rzeczy. O wysłaniu zamówienia. Jak to zrobić? Posłuchajcie. Wizualizacja, tak jak wiesz, to twórczy proces kreacji w swoim umyśle wszystkiego tego, co chciałabyś albo chciałbyś osiągnąć w swoim życiu. I to jest bardzo fajna i bardzo skuteczna metoda. Lecz nie zdajemy sobie sprawy, że każdy obraz, który budujemy sobie w wyobraźni pod zamkniętymi powiekami, bez względu czego on dotyczy, czy dotyczy telefonu, czy dotyczy nowego samochodu, czy naszej upragnionej miłości, czy fajnej pracy, oprócz tego, że jesteśmy go w stanie zobaczyć w wyobraźni, a niesie ze sobą jakieś odczucia. Odczucia, które gdzieś w naszym ciele kotwiczą, czyli mm, dają nam znać, że są obecne. Zauważ, że e, pragniesz, załóżmy, strzelam, nowego, pięknego iPhone'a dziewiętnaście plus i ten iPhone, jak go trzymasz w ręku i wizualizujesz sobie, że go trzymasz, gdzieś coś w twoim ciele klika. Któraś część ciała, palec, łydka, noga, nos, ucho, policzek, tył głowy, gdzieś zaczyna się takie subtelne drżenie. Wiesz, co to jest? To jest ta emocja związana z tymże przedmiotem. Ale żeby zmusić twoją e, podświadomość poprzez wizualizację i twórcze kreowanie obrazów pod zamkniętymi powiekami, musisz zrobić kilka rzeczy, żeby ten cały proces przebiegł. A. Szybko, B. Dokładnie tak jak chcesz, C. Żeby nie popaść w jakąś sytuację taką, że przez lata lub, lub więcej będziesz sobie wizualizował, wizualizowała i nic z tego nie będzie wychodziło. Otóż zauważ, jeżeli wizualizujesz coś, co chcesz osiągnąć, wspomnianego iPhone'a, to ten iPhone w twojej rę-, w twojej ręce, jak będziesz sobie go wizualizować i będziesz oglądać go z każdej strony, musisz zobaczyć go jak najbardziej dokładnie. Musisz odnaleźć również w swoim ciele tę emocję, która gdzieś tam kotwiczy, tak jak ci powiedziałem, w momencie, kiedy ty tego iPhone'a już będziesz posiadać. Wyobrażasz sobie to zawsze, ale to zawsze w czasie rzeczywistym dokonanym, czyli tu i teraz, że posiadasz tego iPhone'a. I ja wiem, że dla wielu ludzi to, co się mówi, e, przy każdym procesie wizualizacji, że jak można sobie wizualizować coś, czego nie ma, albo coś, czego nie ma. Tak naprawdę zauważ, że w twoim życiu w większości rzeczy nie było. One pojawiły się na twojej drodze z jakiegoś powodu. Jedne chciałaś i przyciągnęłaś, przyciągnęłaś świadomie do swojego życia, marząc o tym, tamtym i tak dalej i spełniłaś, spełniłaś to marzenie. Drugie podrzuciła ci twoja przypa- podświadomość zupełnie przypadkiem. Czy one są dobre, czy złe, nie mnie oceniać. To twoja podświadomość i twój proces. Ale wracając do wspomnianego iPhone'a, musisz znaleźć, oprócz tego dokonanego czasu, tu i teraz, że tego iPhone'a posiadasz, musisz znaleźć tę emocję, która kotwiczy i teraz podrzucić swojej podświadomości tak zwaną paczkę wizualizacyjną. Paczka wizualizacyjna, nazwijmy to w cudzysłowie, składa się z jasnego i bardzo wyraźnego obrazu, który wizualizujesz. Najlepiej sytuacji albo zdarzeń z użyciem tego, co wizualizujesz. Musisz podrzucić to oczywiście w czasie teraźniejszym, dokonanym, że już ten przedmiot albo tę sytuację masz lub przeżywasz.
I musisz odnaleźć w swoim ciele emocję, która się pojawia. Emocja, która się pojawia, kiedy myślisz o tym przedmiocie albo o tej sytuacji. I tę emocję, to jest bardzo ważne, bardzo dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi tego nie robi. Kierujemy oddechem, wyobrażamy sobie, że kierujemy ją do swojej podświadomości. Gdzie jest umiejscowiona ludzka podświadomość? Mówią, że ludzka podświadomość tak naprawdę mieści się tuż za czakrą trzeciego oka, pomiędzy naszymi brwiami, tuż na, na, u nasady nosa, że tam gdzieś głęboko jest schowana owa podświadomość. Być może to złe przekonanie, być może to dobre przekonanie. Ja nie wiem, ale stosuję tęże, że właśnie przy, za tą czakrą, gdzieś tam z tyłu, wewnątrz mojego umysłu siedzi takie ziarenko, które jest moją podświadomością. Mała, a zarazem bardzo wielka. I te uczucie tego całego chęci posiadania, materializacji, wykreowania w swoim życiu danego czegoś musisz wziąć z tego ciała i oddechem przeciągnąć w to miejsce i zostawić. I cały czas wierzyć w to, że dana sytuacja, dany telefon, dana praca nastąpią. Ale to też nie może być tak, że jako panaceum będziemy traktować leżenie na płasko, na tapczanie, wersalce, podłodze i wizualizowanie, a potem przepchnięcie tego uczucia z tego miejsca, które gdzieś tam na naszym ciele rezonuje, do tego punktu, gdzie siedzi, gdzie jest umiejscowiona nasza podświadomość. Nasza podświadomość tak naprawdę jest wielką jaźnią i wielkim, wielką energią, która gdzieś tam wokół nas może nawet krążyć, ale jest to takie przekonanie, tak jak wam powiedziałem, u mnie osobiście się to sprawdza. Być może wy macie inne odczucie, że wasza podświadomość jest gdziekolwiek indziej, nad wami, obok was, gdzieś w innym miejscu waszego ciała, bo to też możliwe. To niematerialny byt, to energia, która może się skupić w każdym miejscu twojego, twojej bytności. Więc znajdź tą całą paczkę, zbuduj ją, zwizualizuj jak najbardziej dokładnie w czasie dokonanym teraźniejszym, nadaj tej emocji, która gdzieś kotwiczy w twoim ciele i przepchnij ją do podświadomości. A potem zrób wszystko w realnym życiu, żeby dążyć do tego celu. Bo to jest trochę tak, jak ci powiedziałem na początku tego odcinka. Wiele osób traktuje tę zabawę z podświadomością i z wizualizacją jako katalog zamówień, z którego nigdy, ale to nigdy nie wydziera kartki i nie wysyła tego zamówienia. To bardzo ważne, bo to, że przepchniesz energetykę z punktów na twoim ciele, który, które rezonuje z tą y, sytuacją, którą wizualizujesz, to jest pięćdziesiąt procent sukcesu. I tak samo jak cały rozwój osobisty, cała medytacja dynamiczna, wszystkie te patenty, które stosujemy na kanale Mediteusz, to nie są tabletki. Tego nie można połknąć, żeby przestał boleć cię brzuch. Musisz działać. Oprócz wizualizacji, oprócz medytacji, oprócz pracy z podświadomością, musisz wykonać jakąś akcję.
Ja otrzymuję wiele maili na temat, jak pracować z wizualizacjami. U mnie metoda, którą przed chwilą ci opowiedziałem, działa zawsze. Działa od dwudziestu pięciu czy nawet siedmiu lat, od kiedy odkryłem to, że można się tak bawić z podświadomością. I nieraz próbuję wizualizować rzeczy wręcz e, niemożliwie piękne, jak ja to nazywam. Rzeczy wręcz tak duże, do których do osiągnięcia w tak krótkim czasie wydawałoby się, że nie są możliwe. Okazuje się, że przy zaangażowaniu, że przy prowadzeniu tego procesu bardzo dokładnie, że umiejscowieniu pełnej wiary w to, że dan, dana sytuacja się zmaterializuje, czy dany przedmiot, działa to zawsze. Splot wydarzeń potem następuje taki, a nie inny, że per saldo doprowadza mnie, ciebie do tego zamierzonego celu. Bardzo wam polecam takie ćwiczenie. Ćwiczenie, które jest oparte nie tylko o zobaczenie danego obrazu w głowie, ale musisz zobaczyć to jak najbardziej wyraźnie możesz. Pobaw się tym iPhone'em przysłowiowym w swoim umyśle, w swojej wyobraźni. Zadzwoń z niego kilka razy. Znajdź na ciele odczucie, które ci gdzieś tam rezonuje i przepchnij to do swojej podświadomości, bez względu na to, gdzie ona się znajduje. I rób tak sukcesywnie, z dnia na dzień, z dnia na dzień, ale oprócz tego, oprócz tej całej zabawy w to, działaj w tę stronę, żeby to osiągnąć. Bo to też nie jest tak, że będziesz tylko wizualizować w stanie odprężenia i relaksu, a wszystko kurier D P D czy jakiejś innej firmy dostarczy ci zamówione przedmioty. Bo to tak nie działa. Ale naprawdę, słuchacze i słuchawki, mediteuszki i mediteusze, polecam wam setnie zabawę z podświadomością. A ta zabawa, zobaczycie, że przerodzi się w patent na uzyskiwanie w życiu wszystkiego tego, co chcecie osiągnąć. Bez względu na to, czy dotyczy to telefonów, komputerów, samochodów, sukienek, zdrowia. W miejsce kropek wpisz brakujące wyrazy. Działa zawsze. Reasumując, jak najbardziej realnie zobacz dany przedmiot, sytuację w swojej wyobraźni. Nadaj mu jak najwięcej kolorów. Odczuj, jak on wygląda, odczuj, jak on, ile on waży, albo jakie emocje są na twoim ciele i w tobie, kiedy przeżywasz daną sytuację, bo przecież wizualizacja nie musi dotyczyć tylko i wyłącznie dóbr materialnych. Zobacz to wszystko, znajdź ten punkt na ciele, a nawet punkty. Przepchnij, wyjdź z tego transu i zacznij działać. I gwarantuję ci, że prędzej czy później, ja nie wiem, czy to będzie trwało, u jednych dwa dni, u innych trzy, u drugich miesiąc, u jeszcze innych rok, ale działa zawsze. Tylko nie zapominaj o jednej ważnej, ale to bardzo ważnej rzeczy, że oprócz wizualizacji, twórczego myślenia, pozytywnego nastawienia, przepychaniu emocji do podświadomości, musisz jeszcze działać, bo życie to nie firma kurierska z zamówieniami. Za chwilę kilka słów o książkach i o mailach.
A jeżeli jesteśmy już przy wizualizacji, przy tym wszystkim, co się z nią wiąże, czyli z osiąganiem celów lub pozyskiwaniem dóbr materialnych dzięki naszemu umysłowi i przede wszystkim działaniu, chciałbym Ci polecić książkę, książkę pana Richarda Webstera, Twórcza wizualizacja dla początkujących. Proste techniki urzeczywistniania marzeń. Książka ma kilka wydań, wydało to wydawnictwo Illuminati. Znajdźcie tę książkę w przestrzeni internetu. Można kupić nowe, można kupić używane. Naprawdę, paradoksalnie w porównaniu do książki, która dotyczyła metody Silvy, kosztuje naprawdę niewiele, bo można ją kupić od dwunastu złotych do tam czterdziestu złotych za nową. I przeczytajcie tę książkę. Tam oczywiście dużo jest takiego e, literackiego bełkotu. Cóż to będzie, gdyby było? Ale tak naprawdę e, ta książka uzmysłowi wam, jak prosty, a zarazem jak efektywny jest patent z wizualizowaniem, ze wszystkim tym, czego tak naprawdę pragniemy. Zauważcie, że każdy trans, który ja przygotowuję na YouTubie, czy przygotowują inni twórcy, którzy zajmują się um, tymże, um, oparty jest w większości o wizualizację. Masz sesję oddech, masz relaksację, sesję oddechową, a potem twoja wyobraźnia, twój, twoje przekonania, twój umysł muszą zadziałać, żeby zbudować obrazy. Obrazy, które zakotwiczą w twojej podświadomości. Wizualizuj, baw się twórczo ze swoją podświadomością i swoim umysłem. Dostałeś naprawdę albo dostałaś fenomenalny dar halucynowania. Nie zmarnuj go, idąc przez życie po ciemku, bo to naprawdę bardzo fajna metoda. Książka nosi tytuł e, Twórcza wizualizacja dla początkujących. Proste techniki urzeczywistniania marzeń. Autorem jest Richard, Richard Webster. Bardzo, bardzo Wam polecam. A jeżeli jesteśmy już przy poleceniach, mam dla Was do polecenia kanał internetowy. Kanał internetowy o tematyce jakże zbliżonej do kanału Mediteusz. Jest to kanał moich znajomych, którzy zajmują się medytacją, transem. No w ogóle musicie zeksplorować ten kanał, do czego Was bardzo namawiam. Znajdźcie sobie na YouTubie kanał, który nazywa się Jak lepiej żyć. Ja oczywiście załączę link do tegoż kanału w opisie do danego wideo czy do danego podcastu. Kliknijcie, zasubskrybujcie i gwarantuję Wam, że poza meditu- mediteuszowymi treściami, które otrzymujecie w ramach podcastu czy w ramach transów, które mamy raz w tygodniu, tam też znajdziecie takie ciekawości, które tylko w waszym życiu spowodują bardzo, ale to bardzo dużo dobrego.
Także kupcie książkę, zasubskrybujcie kanał. Nie są to reklamy żadne, że ja wam coś reklamuję, bo nic z tego absolutnie nie mam. Trzeba polecać się nawzajem, żeby się rozwijać, a żeby się nie zwijać, jak mówił jeden z moich znajomych. Dziękuję wam za wszystkie kawy, które tak licznie stawiacie na serwisie buycoffee kropka to slash mediteusz. Naprawdę jestem pod wrażeniem i powtarzam to po raz dwudziesty szósty i będę powtarzał cały czas. Ale wpadła mi do głowy um, jedna myśl, którą pochwyciłem i którą się chcę z wami podzielić. Otóż yy, wrzucacie te kawy nagminnie i często. I ja się bardzo cieszę, bo tak jak ja wam powiedziałem, pozwalają one na zakup książek, na zakup kawy, na ogólny rozwój tegoż kanału. Ale do tej pory ofiarowałem wam jedną medytację na dobry dzień i ten trans już wszyscy odebrali, wszyscy posłuchali i mam nadzieję, że stosują ku swojemu dobrostanowi codziennie rano. Ale nie jest to też tak, bo wiele osób y, klika tę kawę i już po raz drugi, trzeci, czwarty. Są tacy, którzy kliknęli już pięć razy i robią to co tydzień. Z tygodnia na tydzień są osoby, które klikają w poniedziałek kawę. Więc słuchacze i słuchawki, mediteuszki, mediteusze, wszyscy ci, którzy postawili mi kawę, wymyśliłem. Otóż za wszystkie te wsparcia, bez względu na to, czy wesprzesz raz, czy wesprzesz piętnaście razy, nie ma to żadnego znaczenia. Raz w miesiącu otrzymasz ode mnie za pomocą newslettera specjalny, dedykowany trans dla tych, którzy tę kawę stawiają. I chyba myślę, że to będzie ok deal, bo dla mnie nagranie transu jest bardzo dużą przyjemnością. Jeszcze większą przyjemnością jest to, że ten trans do kogoś trafia i ktoś potem pisze mi, co osiągnął albo jakie zmiany zaszły w jego ciele, życiu, sytuacjach dzięki temu transowi. Więc umawiamy się tak. Poszedł do was newsletter z medytacją na dobry dzień, który odebrali wszyscy ci, którzy postawili kawę. Ale od teraz, raz w miesiącu, czyli umówmy się, że już w sierpniu wszyscy ci, którzy dalej stawiają kawę albo powracają, nie ma to znaczenia, dostaną ode mnie kolejny trans. I tak czynić będziemy co miesiąc. Każdego miesiąca będzie wysyłany jeden trans do wszystkich mediteuszy i mediteuszek, które stawiają kawę. Oczywiście, którzy nie stawiają kawy, zapraszam serdecznie do podcastu, do YouTube'a, bo to nie chodzi o to, żeby się bawić w stawianie kawy, tylko żeby się rozwijać, żeby dążyć do tego, żeby nasze życie było pełne dobrostanów pod każdym pozorem. Bardzo wam dziękuję za wszelkie maile dotyczące zapytań o kurs medytacji dynamicznej. Naprawdę finiszujemy powoli. Tych nagrań okazało się jest masakrycznie dużo, w pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo im więcej nagrań będziecie mogli otrzymać, tym lepiej. Były pytania o to, czy kurs będzie miał aplikację. Na razie nie planujemy takiej sytuacji, ponieważ jak wiecie, zdevelopowanie aplikacji to są naprawdę pięciozerowe kwoty, więc nie strzelajmy do muchy z armaty, ale każdy, kto zakupi ten trans, ten, ten kurs, kto kliknie, kto się zapisze do tegoż, otrzyma duży, duży pakiet nagrań audio, które będzie sobie można wgrać do telefonu, czy słuchać przez komputer, przez tablet, przez co tam słuchacie i używać. Bo ten kurs też nie jest wymyślony tak, żeby go skończyć tam w przeciągu miesiąca czasu i zaorać, bo jeszcze przez trzy miesiące będziecie dostawali kolejne nagrania uzupełniające tenże. A tam są takie feature'y, że na przykład są dźwięki do medytacji, jest nauka medytacji samemu, bo umówmy się, to, że transujecie z Mediteuszem czy z innymi twórcami na, na YouTubie czy, czy na Spotify'u, nie zamyka was do tego, żebyście sami mogli sobie transować. Bo tak naprawdę, jeżeli masz możliwość rozumnego myślenia, kreowania obrazów pod swoimi powiekami, to są feature'y, o których opowiem ci w kursie, jak je zastosować i jakie dźwięki odpalić, żeby ten trans u ciebie też popłynął. Zobaczysz, że to proste. Obiecuję. Dziewczynki i chłopcy, słuchacze i słuchawki, mediteuszki i mediteusze. Róbmy deal z mm, kawą. Także od sierpnia wszyscy raz w miesiącu otrzymują ode mnie e, nagranie transowe. Napiszcie mi, napiszcie proszę na grupie, na maila, w komentarzu na YouTubie, czy podoba wam się taki pomysł i czy to jest okej, bo ja chciałbym być z wami bardzo okej, bo przybywa was niesamowicie dużo i w podcaście, w słuchaczy, ja widzę to po Spotify'u i widzę to w rosnących naprawdę w wielkim tempie subskrypcjach na YouTubie, czy na medit- u mediteuszy i mediteuszek, którzy, które, którzy przychodzą na naszą grupę. Życzę wam niesamowicie dobrych zdarzeń. Słyszymy się w piątek, w dwudziestym szóstym wydaniu podcastu Mediteusz Light. Oczywiście potem słyszymy się w sobotę lub w niedzielę w transie, a potem kolejny tydzień. Naprawdę życzę wam fantastycznego dnia, fantastycznych kolejnych dni. Trzymajcie się ciepło, piszcie na grupie, zapraszajcie ludzi, subskrybujcie kanał, dajcie znak, że jesteście. Do usłyszenia.